Dobry wieczór, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Drodzy widzowie, jest mi ogromnie miło spotkać się. Jak ostatnio widzieliście, dosyć długa przerwa była. Teraz emitujemy w zasadzie o 20 każdego dnia spotkania z Ladodei. Można będzie obserwować, można już od paru dni obserwować właśnie wykłady, to co się działo na festiwalu Ladodeja, gdzie wspólnie tutaj zarówno z miesięcznikiem Nieznany Świat, Studio VTV oraz Gmina Oława, Fundacja Ladodeja zorganizowała no to piękne wydarzenie. Miało się ono nie odbyć, a tutaj proszę bardzo, pięknie odbyło się, mnóstwo osób dopisało, wstęp był bezpłatny, można wykonać darmowe spotkanie i jeszcze wcale nie popaść potem w jakieś długi. Więc naprawdę tutaj ogromnie się cieszę, dziękuję wszystkim, którzy brali udział w pomaganiu, którzy wzięli udział w ogóle w festiwalu. A jeżeli już mówimy o tych wszystkich pięknych wydarzeniach, to dzisiaj takie kolejny program zapowiadający, no właśnie jedno z takich miłych wydarzeń. Miłych i cyklicznych, bo Państwo już poznaliście w tym roku, bo to maj, było niezwykłe wydarzenie na Kaszubach, Debrzyno obok Kościerzyny. No ale o tym pewnie powie mój dzisiejszy gość, a jest nim Wiesław Błaszczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa również. Dzień dobry, witamy wszystkich istoty światła, które oglądają nas i które wysyłają piękną energię miłości, tak samo jak my ze studia wysyłamy dla Was i zapraszamy do Debrzyna koło Kościerzyny.
Oglądający nas.
Piękna miejscowość, piękna harmonia, piękne istoty były w maju i tak samo liczymy, że i teraz będzie 8, 9, 10 września.
Tak. Wszelkie informacje, proszę Państwa, będziemy podawać dzisiaj w ciągu tego programu. Wiesław przybliży zarówno prelegentów, to jeszcze trwają zapisy. Będzie można oczywiście, tutaj Państwo widzicie numer telefonu 799 823 405, to jest numer bezpośrednio do Wiesława Błaszczyka. Tam można Wszelkie informacje podawać. Można zgłaszać siebie jako prelegenta, można zgłaszać również miejsce na stoiska, można przyjechać. Oczywiście nie wszyscy pewnie z tego, co tutaj przed programem Wiesław mówił, zaraz uzupełni, będą mogli wystawić, bo to ma być taka esencja duchowości. Spotkanie jako takie jest bezpłatne. Oczywiście trzeba będzie sobie wykupić miejsce noclegowe, aby te kilka dni no, mieć pod dachem możliwość przespania, chociaż jak ktoś ma namiot, to też sądzę, że będzie jeszcze ciepło, a Kaszuby są naprawdę piękne. Wszelkie informacje pod tym właśnie numerem telefonu, który właśnie tutaj, o widzicie, tutaj można dzwonić śmiało. Dzwońcie do Wiesława. No i co? Zaczynamy, Wiesławie. Co to będzie tym razem we wrześniu?
Druga edycja, tak można powiedzieć, drugie spotkanie ludzi harmonii Wszechświata. Pierwsza, tak jak wspomniałem, została utworzona w maju. Pięknie wyszło, piękne istoty były. Tak samo i teraz uważam, że we wrześniu koniec wakacji letnich, bo w tym ośrodku akurat teraz są dzieci, ale 8, 9, 10 jeszcze będzie ciepło przecież, nie? Piękna pogoda. Jakby chciała być zepsuta, to my poprosimy górę, żeby było pięknie, tak jak było pięknie. Nie? Także, proszę Państwa, poprzednio, Michel, widziałeś, że było bardzo mało miejsca, można powiedzieć, bo tylko na 60 osób zrobiliśmy to, dlatego że ośrodek nie był tak bardzo otwarty, bo po raz pierwszy i jeszcze zimno było, ja też nie wiedziałem co jak, ale dzisiaj wiem, a super, szóstkę można powiedzieć, ja bym szóstkę nawet dał, nie?
To było po raz pierwszy. Nikt nie wiedział, jak to zorganizujesz. Wyszło tam na piątkę z plusem. Tak.
No. Ale teraz uważam, zresztą tak samo i ty, uważasz, że będzie lepiej, dlatego że mamy dużo więcej zaplecza, większe zaplecze, bo przedtem mieliśmy na 60 osób, a dzisiaj możemy pomieścić 200 osób nawet. Taki ośrodek jest 9 domków, które mają
Piękny, zalesiony teren nad jeziorem.
nad jeziorem stoją bezpośrednio ognisko.
Sam nocowałem, świetnie.
<laughs> Także ognisko nawet robiłeś, tak?
Tak, tak, tak.
No tam przy jeziorku sobie robiliście ognisko, chociaż drugie było większe tam u góry, nie? Ale sam musisz przyznać, że energia tam jest super.
No jest. Jest cudowne, słuchajcie, miejsce. Naprawdę warto, warto. Ja jestem w ogóle oczarowany Kaszubami. Bardzo odpocząłem wtedy w maju. Troszkę zmarzłem, bo rzeczywiście <laughs> nad jeziorem to jest chłodno, ale myślę, że teraz wrzesień będzie, zresztą to jest początek września, Termin uważam bardzo dobry, bo to już te wszystkie wycieczki już nie będą tam takie aktywne.
Tak, tak, tak.
No i będziemy mogli na łonie natury pobyć, odpocząć, wypocząć przede wszystkim.
Wypocząć. Nie wiem, chyba jagód już nie będzie, bo teraz są jagody, ale grzyby będą.
A kto wie?
A Bory Tucholskie słyną z prawdziwków.
Aj.
No, także naprawdę no jest miejsce na wypoczynek, bo to nie tylko, że harmonia wszechświata, ale ta harmonia wszechświata jest w nas, w środku nas, nie? I my potrzebujemy tego. I tam jest właśnie naprawdę harmonia wszechświata. Tam te istoty, które były poprzednio, były zachwycone, że takie miejsce akurat znaleźli, nie? Także
Piękne. Miejsce jest rzeczywiście naprawdę bardzo, bardzo urokliwe. Ja, proszę Państwa, tutaj no, apeluję, jeżeli ktoś będzie jechał z Wrocławia, to może my się zabierzemy. Rzeczywiście tu z Wrocławia, z południa, ten dojazd jest troszkę taki trudny, bo trzeba jechać do Gdańska, no to jedzie się trochę, no i z Gdańska 2 godzinki jeszcze cofamy się w stronę Poznania.
Gdańska Wrzeszcza, tak? 5 godzin, no tak.
To jest taki trochę niewygodny ten dojazd. No wiadomo, no jakieś trzeba niewygody znieść, żeby było dobrze. Nie? Ktoś nie śpi, żeby spać mógł ktoś.
Otóż to. Sam Michel widzisz, że przykładowo ja tutaj do was często przyjeżdżam, nie? To jadę z powrotem, jak wracam, nie?
Cały dzień.
No to prawie cały dzień mi zejdzie, nie? Ale połączenie jest dobre, bo z Wrocławia jadę do Gdańska Wrzeszcza. W Gdańsku Wrzeszczu czekam, czasami mogę, jak się nie spóźni pociąg, to mam za 9-10 minut pociąg do Kościerzyny, tam do mnie, nie? No.
Często jeżdżą.
No często, co godzinę można powiedzieć, nie? No. W każdym razie, jak Państwo dojadą do Kościerzyny, to już nasza sprawa jest po prostu zatelefonować, a my wyjeżdżamy pod pociąg, pod PKP i odbieramy, bo was od kolejki, od pociągu, dlatego że tam dojechać do ośrodka trzeba 7 kilometrów.
Samochodem, ale to też sporo osób przyjeżdża w ogóle samochodem, nie?
Samochodem to jak ktoś przyjeżdża samochodem, to kierować się na taką wioskę Juszki, tak się nazywa, nie? A później już od Juszek to po prostu w prawo, tam stoi krzyż, przepraszam, nie w prawo, tylko w lewo i trzymać się lewej strony i tam później będzie znak wielki, Debrzyno 300 metrów. Jest piękna polana, która ma 170 metrów na 80, wielka, duża polana, gdzie będą tańce, będzie uzdrawianie i tak dalej, i tak dalej. Tak było poprzednio. Medytacja i wykłady na mniejsze polanie, korty tenisowe. Oprócz tego już teraz jest 6 koni.
Bo tam jest stadnina też mała taka, 6 koni, restauracja jest, jadłodajnia, no wszystko, całe zaplecze jest, no super.
No i przede wszystkim jest to, proszę Państwa, na północy Polski, dlatego ci wszyscy, którzy zawsze mówią, że wszędzie mają daleko, no to proszę Państwa, tym razem jest na północy Kaszuby. Nie macie daleko, więc zapraszamy całe Kaszuby, zapraszamy Pomorze, zapraszamy Warmię, Mazury.
No, szczecińskie, całe zachodnie Pomorze, wszystkich zapraszamy.
Tak, i jeszcze co tam jest?
No,
I Żuławy. I jeszcze są Żuławy.
no z Żuławy to, no.
A także Warszawa, czy tam Mazowieckie.
Bo całe Bory Tucholskie dla was stoją otworem. O, no pięknie.
Tak jest. Ja myślę, że w tym roku naprawdę, znaczy w tym roku, w tej edycji drugiej już będzie bardzo, bardzo dużo osób. Poprzednio było sporo i to tam było spontanicznie. Ja będę tutaj nalegał, żebyś Wiesławie mimo wszystko przygotował pewnego rodzaju program, według którego mieliby się wszyscy jednak mimo wszystko jakoś trzymać. Bo tak ostatnio tutaj z punktu widzenia kamerzysty to tak obserwowałem, że nawet nie wiedziałem, kiedy mam filmować. Bo kto chciał, to wchodził i mówił.
Tak, tak. No wiesz, no miało być takie, jak to się mówi, takie wolnościowe to wszystko. Nie? No i było.
I było.
Dużo ludzi chciało co powiedzieć ze swojego życia. Był czas, wchodził na antenę, jak to można powiedzieć, i opowiadał swój życiorys. Tak samo i ja teraz będę i opowiadał, co jeszcze mam do opowiadania. I tak samo wykładowcy będą, zapraszamy takich uduchowionych wykładowców. Ostatnio była pani Antonina Hoszowska, ale tym razem nie może przyjechać, ale będzie pani Laura Jędrzejak, chyba Jędrzejak będzie, nie?
Tak, tak. Była u nas ostatnio.
Później, tak. Później będzie pani Barbara Zalewska, Jasnowic też będzie.
No właśnie, to niezwykła postać tutaj.
Pan Mirek będzie z żoną, który robił zdjęcia aury i badania krwi.
Arsen. Pan Arsen.
Arsenian, pan Arsenian, miałeś przyjemność go poznać, nie?
Arsenian.
Robił tobie zdjęcia aury i Jarkowi, także wiesz, o kogo mi chodzi.
No właśnie te programy też można zobaczyć i będzie można wykonać sobie na sobie samym aurę.
Tak, no. Proszę Państwa, później będzie pan Jan i pani Monika, która się zajmuje zielarstwem. Później pan Andrzej będzie też zioła i będzie robił wykłady również, nie? Później pan Mario z Filipin, też zioła będzie, też ze swoimi straganami przyjedzie. No i jeszcze inne osoby. Zapraszamy inne osoby, które no będzie, dlatego
No tych straganów też trochę będzie, tak.
Żeby to pięknie wyglądało i pięknie było, bo dlatego, że tak jak mówię, na Kaszubach ani w pobliżu tam nikt nie robi takiego wielkiego, większego festiwalu, też mogę tak nazwać, nie? Czy spotkań. Dlatego ja drugi raz prowadzę, ale to nie drugi, nie trzeci, ale będzie więcej, więcej tego, bo to dopiero się zaczyna, bo sam widzisz, że ludzie przyjeżdżają i się interesują tym, nie?
No i specyficzna też grupa, pod tym względem specyficzna, że to są ludzie, którzy tak naprawdę pod jednym względem potrzebują pomocy. Otwarte jest wejście, bo nie ma biletów.
Nie ma biletu.
Jest oczywiście, jeżeli ktoś chce wesprzeć, to tak powinno być, proszę Państwa, jeżeli czujecie, że to spotkanie Wam pomogło i chcecie się zrewanżować, tutaj za wszystko odpowiedzialny jest Wiesław mimo wszystko, więc jeżeli chcecie wesprzeć jego działania, to tam będzie puszka, zawsze można 50, 100, 200 zł, kto ile może wrzucić, albo nic. No, jeżeli ktoś nie chce, to niech wrzuci karteczkę z życzeniami, z podziękowaniami, bo to też jest ważne. I tutaj Wiesław właśnie stoi na wysokości zadania zawsze, żeby było wszystko jak należy. No z tą duchowością to tak różnie bywa, bo nie wszystkich tych wykładowców znasz. Ja proponuję, żeby zapraszać ci, którzy po prostu chcą, a i tak potem to wyjdzie w praniu, kto jaki jest.
Zgadzam się,
Ale to oczywiście już ja ci tu nie wchodzę w drogę
Zgadzam się. Proszę Państwa, jak najbardziej się zgadzam. Nie wszystkich znam, nie? I nie wszystkich przykładowo nie chcę nawet oglądać i słuchać, bo ja mam inną mentalność, każdy ma inną mentalność. Ja przeszłem, tak na poprzednich filmach nagrywałem i jestem uduchowiony i zresztą mam aurę białą i co pan Mirek mówił, że rzadko takie ludzi się spotyka z białą aurą i to mogę udowodnić. Tak samo i inni mają na pewno też taką aurę, albo fioletową, albo no, i nawet nie wiedzą, dlatego mogą sprawdzić sobie, co bym zalecał, bo dlatego, że nawet na początku ja miałem fioletową aurę, to tak mnie, jak pan Mirek powiedział, że to już jest bardzo wysoka aura fioletowa, kapłańska, można powiedzieć, nie?
i nawet o tym nie wiedzą.
To mnie jeszcze bardziej podbudowało, że do tej białej muszę dojść, bo kiedyś miałem, nie? No. Także zobaczycie sami i to was podbuduje duchowo, mogę powiedzieć, nie? Tak samo jak ty masz aurę, jaką miałeś?
Siarczystą, ognistą, czyli czerwoną,
Czerwoną czy pomarańczowa?
pomarańczową,
Pomarańczowa, nie? To już świadczy o twojej duchowości, nie?
z żółtą.
Też, nie?
Jaka duchowość, pioruny ogniste.
Także, no, <laughs> pioruny ogniste nieraz tak, no, ale piorun, proszę Państwa, ktoś myśli o piorun, tak jak mówiłem, nie? Że mnie uderzył, ty mówiłeś, że pięścią może cię uderzył, może nie, ale piorun jest światłem, niestety, proszę Państwa, jest światłem i dlatego ja idę tym światem, no. Niektórych może co inne spotkać, inny sposób dochodzi do tego, Przez jakieś czytanie innych. Ja czytam Biblię i leżę z Biblią i śpię z Biblią otwartą i to mnie zadawala i cieszę się z tego. Dlatego nie jestem chory, nie, nic mnie nie boli, nic mnie nie szyka. Jak do tego czasu, tak samo jak rozmawialiśmy tutaj, mówię, no nie życz mi 100 lat, bo dlatego, że ja chcę 200, za krótko no, żyć, nie?
Za krótko.
Bo człowiek jest stworzony, proszę Państwa, do długowieczności. To po prostu nasza psychika została zatuszowana, że my nie możemy dojść do takiego wieku, ale nasza wiara, teraz co się zaczyna dziać, sam widzisz, że dużo, dużo ludzi zaczyna myśleć inaczej, zaczyna szukać swojej ścieżki duchowej i to jest teraz,
Ciała też się przetransformują. No, niektórzy chorują po to, żeby być zdrowym potem.
tak.
No, dziwnie troszkę.
No, otóż to, dlatego będzie uzdrawiany, ja też będę uzdrawiał ludzi, będę się modlił tak w tym kółeczku, co tam było wielkie. Zresztą też robiłem w 2 dni takie wielkie koło i tam pani była, która, pani Asia z mężem i było uzdrawianie. No to sama może potwierdzić. Arka też znasz z Asią przecież, nie? Co też go dostąpiło, też został uzdrowiony, nie? No i dużo więcej osób. Mam świadectwo, ale też niektórzy, proszę Państwa, się wstydzą mówić, że zostali uzdrowieni, albo o, zostałem uzdrowiony, a tam dziękuję, tam nawet co tam, po prostu jestem uzdrowiony, co tam i wszystko dobrze. A to tak boskość tak nie działa, nie działa tak, nie? To trzeba stale dziękować, dlatego nie jestem chory, ja nie wszystko. Nie piję żadnego alkoholu, bo dla mnie woda to jest świętością, największą świętością.
To alkohol.
To alkohol, no, zmieniono wodę, no. Tak mówiłem, że zamieniłem alkohol w wodę i tego się trzymam.
Nie, wódę na wodę.
Wodę na wodę, to prawie to samo, nie? No, no.
Tak, tak.
Także no, zapraszamy, zapraszamy, naprawdę będzie piękna impreza, no.
Tak jest, proszę Państwa, cały czas widzicie, tutaj się wyświetla na dole Harmonia Wszechświata, nazwa, którą stworzył tutaj Wiesław. 8-9 września, to tak naprawdę już niedługo, bo 2 miesiące niecałe. No, 2 miesiące. Miesiąc. Praktycznie i trochę.
No, miesiąc i trochę, nie? I
Debrzyno koło Kościerzyny i numer telefonu, który Państwo też cały czas widzicie. Tam jest oczywiście więcej informacji, tam są zapisy. Można dzwonić, pytać co i jak. Miejsca w hotelu, proszę Państwa, już są wolne.
już rezerwację można robić, tak.
Zapisy, wszystko u Wiesława. Tak, ale to u Ciebie.
Tak, na telefon jak zadzwonicie, proszę Państwa, ten tutaj, co wyświetla, ja wam odbiorę, wyślę wam 3 ulotki tej miejscowości, co będzie zrobione, że tańce, uzdrawianie, medytacja, ognisko i tak dalej, i tak dalej.
Będzie numer konta na tej ulotce jednej, gdzie możecie rezerwację 30% od ilości tam dni.
Bo to opłata jest wyłącznie za nocleg i wyżywienie. Tylko tyle.
Wyżywienie, tak, tylko za to jest. A jak ktoś chce wrzucić w skarbonkę, tak jak mówiłeś, złotówkę, 5 zł, 10 zł, no to taka darowizna też nas ucieszy, bo dlatego, że no potrzeba, potrzeba.
No, będziesz miał na przyszłość, żeby zorganizować to jeszcze lepiej, zakupić sprzęt. Ostatnio przecież był używany sprzęt, gdzie kupiłeś, no jakby nie było, mikrofony.
Tak, tak, tak. No a to bęben jeden, drugi, no bo będziemy grać, będziemy tańczyć, i tak jak taniec przy ognisku, Indianie tańczyli, to my też będziemy takiego ducha.
No,
No i Michel, liczę, że będzie śpiewał, no.
mam nadzieję, zobaczymy, jak to jest.
No, bo to energia płynie do niebios, no.
Z tym moim, słuchaj, z tym moim zdrowiem. Ja też muszę być jakoś tu uzdrowiony, bo z tym moim zdrowiem to jest różnie.
No to dlatego masz przyjechać i będziesz uzdrowiony. No już ja się postaram o to, no.
Proszę Państwa, więc co? Zapraszamy Was do telefonowania 799 823 405 799 823 405. To numer telefonu do Wiesława Błaszczyka, zarówno jeżeli ktoś chce skorzystać z jego usług, a Wiesław przyjmuje za darmo, leczy też, uzdrawia na odległość. No, przede wszystkim nawet rozmowa, która może bardzo dużo pomóc, ale głównie teraz w tym najbliższym okresie to zapisy właśnie na noclegi. Te 3 dni, 8, 9, 10 września spotykamy się w Debrzynie koło Kościerzyny. Są wolne miejsca w pięknym, ogromnym ośrodku, gdzie jest też własna kuchnia, kilka sal z kominkiem, z grillem, znaczy z kominkiem, z grillem, różne poziomy.
Są tak, gryle są, można na tarasach rozmaitych. Są 3 gryle i ognisko oprócz tego na pole.
No właśnie. Duża polana, gdzie będą się odbywać spotkania do uzdrawiania, domki nad samym jeziorem, więc kto chce sobie jak najszybciej zarezerwować domek, to myślę, że warto. Myśmy ostatnio byli naprawdę tak na lajcie, mówiąc brzydko, bo po prostu nie wszystko nawet nagrywaliśmy, odpoczywaliśmy i to jest ważne, bo byliśmy z tymi, którzy chcieli się spotkać.
Tak.
Uczulam Państwa, <laughs> jeżeli ktoś nie chce wyrazić zgody, żeby był filmowany, to proszę, aby nie wchodził przed kamerę, jeżeli to jest filmowane, bo ostatnio były takie przypadki, niestety, że ludzie, którzy nie chcieli być filmowani, stawali przed kamerą, no i potem te nagrania nie mogą być upubliczniane.
Problem był mały, tak.
Nie rozumiem takiej postawy.
Przykro trochę jest.
No przykro, bo zniszczone filmy zostały, nie? Po prostu. A była piękna impreza. Tam mamy troszeczkę...
Kilka jest nagrań.
Jest, ja nawet z telefonu nagrywałem, nie, także można zobaczyć niektóre filmy, nie, ale no zapraszamy wszystkich, naprawdę wszystkich z dziećmi nawet, bo jest miejsce, gdzie dzieci siatkówkę i koszykówkę i plażową siatkówkę można grać, no są
Tak. Osiołek, owieczki, koty,
to i 6 koni, i kucyk jeden, no naprawdę pięknie. Możecie wejść sami, proszę.
anioły. Anioły.
Też anioły, bo niektórzy widzieli takie cuda, że naprawdę no oni są między nami. Niestety oni są między nami.
Czemu niestety?
Niektórzy, <laughs> stety, tak, że są między nami. Ja wiem o tym i dlatego mogę powiedzieć, nie na darmo zostałem uderzony tą
Pałką.
pałką,
No.
ale światła, nie?
Tak.
Także widzę dużo, dużo widzę i inaczej myślę, inaczej.
Czuję.
No inną świadomość mam, proszę Państwa, inną świadomość. Dlatego ta siła, którą ludzie nie widzą, ja ją widzę i ta siła mi pomaga, żeby wam pomóc, żebyście nie chorowali, żebyście biegali tak jak ja w lesie, tą miłość, tą energię, ten las, żebyście podziwiali. Będziemy robić medytację, będziemy przytulać się do drzew, opierać się o drzewa i będziemy, no super, będzie naprawdę super, tak jak było.
Pogoda zresztą też na pewno dopisze, bo to jest ten okres, gdzie jesień potrafi być naprawdę bardzo piękna. Jeszcze raz, proszę Państwa, tutaj, o, ja nigdy nie mogę trafić. Tu właśnie jest ten numer telefonu 799 823 405. Dzwońcie na ten numer telefonu, zapisujcie się, naprawdę są miejsca. My jako Studio VTV wspierający takie wydarzenia bardzo promuję, bo ono nie jest komercyjne. Nie chodzi tutaj o to, żeby w jakiś sposób ktoś sobie zarabiał i tak dalej, i tak dalej. Jest to pro bono, każdy przyjeżdża, korzysta. Ci, którzy uznają, że warto wesprzeć Wiesława, który jest organizatorem tego spotkania, no to warto, naprawdę warto pomyśleć i włożyć tam do skrzynki jakąś monetę. No a przede wszystkim, nawet jeżeli nie korzystacie z uzdrowienia czy z innych atrakcji, to przyjdźcie, żeby wypocząć.
Urlop. No, ludzie mają urlop wtedy.
Gwarantuję wam, że to jest świetny urlop, świetne miejsce na urlop. Co na podsumowanie, Wiesławie?
No, powiem tak, na pewno nie będziecie żałować. To daję wam gwarancję, bo ludzie, którzy przyjechali tam, no naprawdę byli szczęśliwi, że się spotkali ze mną, że takie miejsce, zresztą tak jak tobie powiedziałem, rozmawialiśmy, jeszcze nie widziałeś Kaszub, dopiero teraz zobaczysz, ja tobie chcę pokazać prawdziwe Kaszuby. W Dzydze, Wieżę jedną we Wieżycy, najdłuższą deskę.
Czyli będzie jakiś dzień na wycieczki, tak żebyśmy wszyscy...
No. Tak, tak, będzie.
Super.
Jest chyba 16 rowerów, także będziemy jechać.
Ojej, na rowerach.
No, na rowerach, kto będzie chciał. Będziemy rano, już od 7 rano zrobimy wycieczkę naokoło jeziora.
Dobrze, że nie od czwartej.
<laughs> Jak będzie chcieli, to nawet i o 4. No, także naprawdę całkiem inaczej. Ja, proszę Państwa, nie miałem ostatnio, co było w maju, nie miałem tyle czasu, bo byłem zabiegany. Ludzie chcieli ze mną porozmawiać. Ja was przepraszam, naprawdę nie miałem czasu, bo tak, musiałem się zajmować i jazdą, przywozem, i dowozem, i cały sprzęt, czy coś przyszykować.
Przywozem, tak.
Nie miałem czasu z wami porozmawiać, ale teraz wam obiecuję, że będziemy rozmawiać, bo jest miejsce na to, żeby porozmawiać prywatnie też.
Tak, i to jest ważne też, proszę Państwa, jeżeli ktoś chciałby też pomóc Wiesławowi, bo może to też się nie musicie, nie wiem, tam nawet wrzucać coś do skrzynki, ale ktoś chciałby mu pomóc, chce przyjechać, to proszę, zadzwońcie właściwie na ten numer, który znowu widzicie. <laughs> I zaproponujcie, że możecie pomóc, nie wiem, w zapowiadaniu na przykład prelegentów albo pomoc gdzieś tam, cokolwiek, cokolwiek.
Tak. Pokazać, bo niektórzy przyjadą prędzej. Jedna pani z Anglii chce przyjechać, pani Wiesia, mówi, że przyjedzie prędzej, nawet te 7 dni.
O,
No, chce tam, bo widziała te zdjęcia, to wszystko, chce przyjechać i mówi, bo chce naprawdę odpocząć.
tak.
Więc niektórzy chcą jeszcze prędzej przyjechać, czy tam na jeden dzień prędzej albo coś takiego, to proszę podawać mi, bo wtedy ja muszę mieć 20 osób, którzy powinni być, jeżeli chcą prędzej, bo żeby kuchnia ruszyła, nie?
Ruszyła.
Także no,
To jest bardzo ważny, proszę Państwa, komunikat. No i też dobierajcie się też jakoś parami, bo tam pokoje są głównie dwuosobowe, są też trzyosobowe, więc też trzeba zwrócić na to uwagę, że jeżeli będziecie przyjeżdżać sami, no to może się tak zdarzyć, że będziecie dołączeni do kogoś innego, tak?
czasami tak.
No, żeby nie było potem afery.
Bo są pokoje dwuosobowe przykładowo, ale są piętrowe łóżka, nie? Czyli czteroosobowe. Ale te pokoje są przeznaczone teraz na 4 osoby, bo dlatego, że tam są kolonie, nie? I te łóżka zostaną. Ale to pokój jest na dwuosobowy. Ale są też pokoje trzyosobowe, czteroosobowe, pięcioosobowe i 6 nawet jest osobowy i wtedy jest taniej. Tak jest 160 zł z trzema posiłkami, a jeżeli w większej ilości ludzi, tak było, nawet i ludzie byli zadowoleni, bo się poznali, tak. Nikt nie narzekał, to wychodzi 140 zł z trzema posiłkami, nie? No.
Czy już bardzo ekonomicznie.
No jeszcze no.
Dwie noce tak naprawdę posiłki to jest co? Śniadanie, obiad i kolacja.
I kolacja. No.
No to super.
Zresztą widziałeś, jakie posiłki, nie? Stół szwedzki, można co chcesz brać, wszystko.
Brać.
Kawa za darmo jest, herbata za darmo. No, także naprawdę się opłaca.
Proszę Państwa, naprawdę warto. Ja jestem coraz bardziej dumny z tego, że wychodzimy wszyscy tutaj naprzeciw i to nie jest to, że gdzieś zdzieranie pieniędzy, ale naprawdę no, minimalnym, minimalnym kosztem, więc dbajcie też o takich organizatorów jak dzisiaj mój gość, czyli Wiesław Błaszczyk. Wspierajcie. No i co? I będziemy działać, będziemy organizować takie spotkania, bo warto. Dziękuję Ci, Wiesławie.
Warto. Dziękuję również Państwu.